Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja się nazywam Kreatymix i dzisiaj, kochani, będziemy urządzać właśnie piżamaparty. No właśnie kochani, jeżeli chcecie właśnie oglądać właśnie moje odcinki lub właśnie mnie, to kochani zachęcam właśnie oglądania właśnie moich fajnych odcinków, które jak widzicie jest w trakcie oglądania i właśnie w międzyczasie na piżamaparty troszeczkę sobie obejrzymy właśnie moje właśnie fajne odcinki, a tu właśnie akurat możecie sobie obejrzeć właśnie vlogowy wyjazd z Warszawy. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to również zachęcam do obejrzenia tych właśnie moich fajnych odcinków, a my dzisiaj będziemy urządzać zarąbisty właśnie piżamaparty, więc kochani, strzelcie łapkę w górę, łapkujcie, no i zachęcam kochani na Instagrama i również do mojego Facebooka, ponieważ są naprawdę mega ciekawe i fajne na przykład zdjęcia backstage z tych właśnie moich właśnie odcinków i również też z moich wielkich wypraw. To co kochani, zaczynamy właśnie ten kolejny odcinek na tym kanale, chodźcie! Dobra kochani, teraz Wam pokażę kilka fajnych rzeczy, które udało mi się przygotować właśnie na moje piżamaparty, więc kochani, będzie się dużo, dużo działo. No i również kochani, udało mi się zdobyć między innymi właśnie takie śpiwory. Zobaczcie kochani, tak się właśnie prezentują. Zobaczcie, jak to pięknie to wygląda. Mam akurat w trzech kolorach. Mam w zielonym, różowym oraz w niebieskim. Do tego kochani mam stare jakieś właśnie koce, które za chwilę właśnie sobie też urządzimy, więc mega się cieszę, jeżeli chodzi właśnie o przygotowanie. Ale kochani, to nie wszystko, ponieważ najważniejsze rzeczy, czyli właśnie popcorn, chipsy, jakieś nachosy, takie właśnie typowe przekąski, napoje również też mam, więc na pewno będzie się dużo, dużo działo. Do tego właśnie mam również też i poduszki, więc do tego piżamaparty przydadzą się też na pewno poduszeczki. No i również najważniejsze przekąski, które właśnie urządziłam też dla Was. I również też mam i zdrowotne, więc też troszeczkę będzie typowo zdrowego właśnie, jeżeli chodzi właśnie o piżamaparty. Mega się nie mogę doczekać, jeżeli chodzi właśnie o przygotowanie właśnie mojego odcinka. No i mam nadzieję, że za chwilę właśnie urządzimy właśnie te fajne piżamaparty. Jak zobaczycie sobie w trakcie oglądania właśnie mojego odcinka z wyjazdu z Warszawy, znaczy wyjazdu do Warszawy. Powiem wam szczerze, jeżeli chodzi o Oglądanie, no to przeważnie bardziej oglądam, jak montuję, jak coś właśnie, jakie są poprawki, coś jest do zrobienia. Ja niestety bardzo rzadko oglądam siebie, ponieważ ze względu na to, że ja nie lubię oglądać siebie, ja bardzo lubię nagrywać siebie, bardziej lubię właśnie montować, bardzo lubię właśnie takie typowe nagrywki dla Was, kochani, realizować. A jeżeli chodzi o oglądanie, no to sobie postanowiłam, że sobie właśnie obejrzę taki jakiś fajny odcinek. No i to właśnie wypadło wyjazd z Warszawy. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to kochani zapraszam. Bardzo fajnie przeżyłam wyjątkowy kolejny raz właśnie przebywając właśnie w stolicy i naprawdę podróżując po całej Polsce to jest dla mnie naprawdę ogromna frajda. Jeszcze będzie jeden odcinek właśnie wyjazdowy, gdzie dla Was zrealizowałam właśnie w kwietniu. Nie wiem, czy już będziecie już to oglądać. Jeżeli oglądaliście, jeżeli nie, no to kochani zachęcam do obejrzenia właśnie mojego vlogowego odcinka również z wyjazdu do Kołobrzegu. A jeżeli nie widzieliście, no to kochani już Wam troszeczkę lekko, już troszeczkę zdradziłam, gdzie pojechałam. Więc no, mówi się kochani trudno, ale będziecie mogli zobaczyć gdzieś w przyszłości, może w lipcu, gdzieś tak około właśnie lipca, a więc no, lekko już zdradziłam, <laughs> więc pojechałam właśnie do Kołobrzegu. Wy to chyba oglądacie w czerwcu ten odcinek, może w lipcu, zobaczymy jak to mi wyjdzie, ponieważ jeszcze mam kilka jeszcze odcinków dla Was, które dla Was będę mogła realizować i realizuję właśnie na ten okres wakacyjny i będzie ogromna właśnie niespodzianka, a to jeszcze powiem Wam już pod koniec właśnie przygotowania właśnie piżama party. Jeżeli chcecie wiedzieć, co dla Was urządzę właśnie na ten jesienny klimat, no to kochani, bądźcie ze mną właśnie do końca z tym właśnie odcinkiem, a my się zabieramy właśnie za robotę, więc polecam właśnie oglądanie mojego właśnie vlogowego odcinka. No i kochani, zabieramy się za robotę. Chodźcie! Dobra kochani, jak widzicie, zabierzemy się właśnie teraz za nasze urządzenie piżama party. Za mną, zobaczcie, jest fajna przestrzeń i tu właśnie przyrządzimy właśnie piękne nasze piżama party. To co kochani, zabieramy się za naszą robotę. Chodźcie!
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen.
Zobaczcie, kochani, tak się właśnie prezentuje przyrządzenie właśnie mojego piżamaparty. Zobaczcie, są zarąbiste przekąski, różne właśnie nachosy, chipsy, popcorn przede wszystkim. No ale kochani, jeżeli chodzi o typowo na przykład damskie piżamaparty, no to kochani, nie zabraknie również też i maseczek, więc jeszcze to dołożymy i jeszcze urządzimy właśnie stoliczek. No i kochani, zobaczycie już efekt końcowy przyrządzenia naszego piżamaparty. Już się nie mogę doczekać, jak sobie usiądę i sobie właśnie obejrzę właśnie moje filmy ze mną i fajne właśnie też vlogowe odcinki może z wyjazdów z Warszawy. Chcę zobaczyć właśnie ten odcinek. Jeżeli chcecie właśnie oglądać ze mną, to kochani, zachęcam właśnie wejście na mój kanał, czyli właśnie nazwa Kreatymix i tam zobaczycie fajne, ciekawe właśnie odcinki właśnie na tym kanale. Jeszcze dokładamy nasze maseczki, no i się zabierzemy właśnie za nasz, kochani, stoliczek. Chodźcie! Został, kochani, nam jeszcze tylko ten stoliczek, jeszcze to urządzimy i będziemy mieli już końcówkę naszego właśnie przyrządzenia naszego piżamaparty mega.
No kochani, jak widzicie, tak się właśnie prezentuje piżamaparty. Jestem mega zadowolona, jeżeli chodzi właśnie o przyrządzenie takiej właśnie piżamaparty. Między innymi właśnie fajne te śpiwory kupiłam na Allegro. Jeżeli chcecie kupić takie właśnie śpiwory, zwłaszcza dla dzieci, ale również też i dla Was, kochani, to naprawdę zachęcam wejście na Allegro i tam znajdziecie naprawdę przekozackie właśnie śpiwory. Nie wiem, jaka to jest firma, ale mogę Wam powiedzieć, jest to firma Amastyle. Amstyle się nazywa, jeżeli chodzi właśnie o firmę. Firma to jest Amstyle.
I tak właśnie się, kochani, prezentuje piżamaparty. Jestem mega zadowolona. Jeżeli chodzi właśnie o przekąski, no to troszeczkę tutaj przesadziłam, ale mogę zrobić dla Was, kochani, mały testing, ponieważ nigdy nie zamawiałam online właśnie nachosów. Takie właśnie mam zarąbickie nachosy i zobaczę właśnie, jak to się smakuje. No i teraz dodamy jeszcze naszego dipa serowego, więc tak właśnie się, kochani, właśnie prezentuje. O, właśnie ten dip. No i spróbujemy właśnie, jak to smakuje. Dla Was, kochani, zrobię wszystkie testingi na pewno, jeżeli chodzi właśnie o przekąski. A jeżeli chcecie, żebym mogła dla Was testować z różnych innych krajów, jeżeli chodzi o przekąski, czy na przykład wiele, wiele innych takich fajnych, można powiedzieć, potraw z różnych krajów, no to, kochani, piszcie w komentarzach, a ja teraz spróbuję właśnie ten taco z tym właśnie dipem. Mocno fajnie pachnie, ale... Kochani, uwierzcie mi, a czasem kiedy jestem właśnie na diecie, to brakuje mi takiej rzeczy, ale no niestety, ja zrobię taki właśnie dla Was tylko mały testing i spróbuję specjalnie dla Was, jeżeli chodzi właśnie o takie przekąski. Mega dobre, 10 na 10. Jeżeli chodzi właśnie o nachosy, tak samo ten dip serowy, przepyszne. Mega polecam. Tak, akurat nie będę jadła, ponieważ akurat, no niestety, taki przekąsek nie jem. Teraz właśnie, zwłaszcza przy zabieraniu się za siebie, ponieważ jestem cały czas jeszcze na diecie i niestety muszę też zadbać o swoje właśnie zdrowie. No ale kochani, w ramach wyjątku przyrządzenia właśnie tego piżamaparty z różnymi przekąskami, które tu widzicie sporo, więc będę musiała to stopniowo sobie brać może albo na jakieś wyjazdy, bo ponieważ jeszcze będzie dużo wyjazdowych vlogowych odcinków. W czerwcu będzie jeszcze bardzo fajny odcinek, który teraz będę mogła zrealizować. No i wiele, wiele innych niespodzianek, jeżeli chodzi właśnie o jedzenie. Ale kochani, bardzo, bardzo polecam, jeżeli chcecie właśnie robić takie typowo piżamaparty, to możecie naprawdę takie fajne przekąski zamówić na Allegro. Ja akurat zamówiłam na Allegro, ale również i w sklepach stacjonarnych, jeżeli chodzi właśnie o słodycze, o różne właśnie też dobrocie, to na pewno, kochani, też mega polecam, jeżeli chodzi właśnie o zamówienie, ale również i kupieniu właśnie też w każdych sklepach spożywczych. Tu akurat mam bardziej typowo, jeżeli chodzi o przekąski i te właśnie donaty, no to przede wszystkim kupiłam w Lidlu, ale w Biedronce też znajdziecie takie fajne właśnie nowe donaty Trzech Króli. Jeżeli tego nie próbowaliście, to kochani, zapraszam właśnie do Biedronki. Tam możecie spróbować właśnie te donaty Trzech Króli. Mnie za bardzo akurat nie smakowała, ponieważ nie przepadam za marakują, ponieważ to smak marakui.
No i również, kochani, no właśnie, nastąpił ten odpowiedni moment, czyli właśnie niespodzianka. Właśnie jak wspominałam właśnie na początku właśnie na moim kanale, czyli właśnie przyrządzenie właśnie takie na jesienny klimat, więc będzie się mega, mega działo, ponieważ chciałabym zrobić właśnie fajny właśnie odcinek, czyli właśnie takie reakcje na różne właśnie fajnych właśnie rzeczy. Nie będę Wam, kochani, więcej zdradzać, ponieważ taki właśnie odcinek będę właśnie realizować dopiero właśnie w okresie wakacyjnym. Może również też w moim urlopie i może w wolnych dniach zacznę to dla Was, kochani, realizować. Scenariusz nadal jest robiony. Nie mogę Wam, kochani, zdradzić, co się właśnie wydarzy w tym jesiennym okresie, ale mogę Wam, kochani, lekko powiedzieć, że będą dwa odcinki w piątek o godzinie właśnie 16 oraz o godzinie 17. Będą naprawdę mocne odcinki. Jeden odcinek będzie właśnie taki typowo niespodziankowy, który teraz będę realizować właśnie w okresie letnim i również, kochani, też będziecie oglądać też również te tematyczne, które dla Was nadal realizuję według właśnie tego mojego scenariusza. To już mam już zrobione już bardzo, bardzo dawno temu. Więc kochani, szykujcie się właśnie na nowe właśnie otwarcie tego mojego kanału, ponieważ chciałabym naprawdę zdobyć jak największą ilość subskrybentów, więc kochani, jeżeli oglądacie, a naprawdę oglądacie mnie, a nie subskrybujecie, ponieważ bardzo dużo jest osób właśnie niesubskrybujących, a oglądacie moje kontenty, więc kochani, naprawdę podobają się te moje odcinki, więc naprawdę nic Wam to nie kosztuje. Klikacie tylko ten czerwony przycisk, macie wtedy szary, no i wtedy będziecie na bieżąco z każdymi filmami moimi i również też moimi fajnymi kontentami, a będzie jeszcze dużo wyjazdowych właśnie odcinków, jeżeli chodzi właśnie takie typowo vlogowe, będą też i vlogi, będzie może i testowanie, jeżeli, kochani, zdobędę moją odpowiednią figurę, to będzie też i dużo ilość testowania. Kochani, będą Mystery Boxy, będzie odcinek jeszcze Mystery Boxu, który też zobaczycie już niedługo. No i chcę właśnie jak najwięcej, kochani, takie rzeczy dla Was realizować, więc kochani, subskrybujcie, łapkę w górę dajcie, jeżeli ten odcinek Wam się również też spodobał, jeżeli chodzi właśnie o taki przepiękny content właśnie, również też nie tylko z Piżamaparty i z wieloma innymi też pewnie tematami, które będę dla Was mogła realizować, więc kochani, naprawdę robię to dla Was, kupuję fajne, naprawdę ciekawe rzeczy i również możecie wejść na Vinted, ponieważ na Vintedzie takie właśnie rzeczy możecie kupować u mnie, więc naprawdę mega, kochani, polecam, a naprawdę, jeżeli chodzi właśnie o ten odcinek, to naprawdę był mocny dla mnie przygotowany, ponieważ musiałam Pozamawiać, pokupować fajne właśnie przekąski, śpiwory przede wszystkim, ponieważ to też mnie troszeczkę kosztowało, no i wiele, wiele innych rzeczy, które naprawdę możecie oglądać. To jest takie typowo właśnie jako dekoracja, jako scenografia, żebyście mogli zobaczyć, że możecie takie fajne rzeczy urządzać, nie tylko piżamaparty, ale również i przyjęcia urodzinowe i wiele, wiele, wiele innych właśnie fajnych imprez, zwłaszcza w okresie letnim, ponieważ okres letni to jest taki odpowiedni moment, gdzie możecie naprawdę oglądać, również imprezować wszędzie na dworze, czy na przykład też i grillować. Grillowanie to też jest fajne, jeżeli chodzi właśnie o urządzenie. No ale również jeżeli chodzi o piżamaparty, no to przede wszystkim kojarzy właśnie się z piżamą, który właśnie mam na sobie. Nie ważne, że mam wersję świąteczną, ale mam piżamkę, zobaczcie, taki mam fajny kombinezonik. No i również te rzeczy, które możecie naprawdę fajnie samemu urządzić, czy na przykład macie w domu koce, mam swoje, to są stare koce, które nie używam, poduszki są moje, które też rzadko je używam, a w ogóle ich nie używam. Zobaczcie, mam wszystko właśnie z odcinków poprzednich, które dla Was, kochani, realizuję i naprawdę są fajne, fajne, ciekawe rzeczy, które naprawdę możecie oglądać. A ja właśnie jestem w trakcie oglądania mojego właśnie filmu, czyli właśnie podsumowanie chyba mojego dwuletniego otwarcia kanału. Powiem Wam szczerze, że patrząc właśnie na siebie, jeżeli chodzi właśnie w telewizji, przede wszystkim w telewizji, ponieważ na komputerze to tak może inaczej, ale patrząc na siebie w telewizji, to powiem Wam szczerze, że to jest ogromna różnica, jeżeli chodzi właśnie o mnie i patrząc, jak to oglądamy, to właśnie siebie i patrząc również, jak ja byłam jeszcze przedtem, byłam taka kiedyś okrąglejsza, ale teraz jak zobaczyłam za siebie, to naprawdę inaczej troszeczkę też już wyglądam i naprawdę patrząc na to, że warto też to, można powiedzieć, doceniać siebie, to co właśnie człowiek realizuje, to co robię, to robię naprawdę z pasją, ubóstwiam to robić, to jest dla mnie hobbystyczne, może kiedyś będę na tym zarabiać, na razie to robię właśnie jako typowe hobby i to po prostu odcinam się przede wszystkim od domu, od pracy i również też od innych takich trudnych, trudnych, ciężkich sytuacji, które czasami mnie spotyka. Nie jest to łatwe, również też i w moim życiu. I człowiek się stara, wszystko chce, żeby to życie było ułożone fajnie, ale niestety to są takie momenty, że człowiek niestety dostaje takiego kopniaka i uwierzcie mi, takie właśnie nagrywki, takie właśnie realizowanie tych odcinków to mnie naprawdę uspokaja. Nie myślę o tym i jestem mega, mega zadowolona, jeżeli chodzi właśnie o mój ten dzisiejszy odcinek. A jeżeli chcecie, żeby było więcej takich odcinków, które dla Was mogę zrealizować, to kochani, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, żebyście mogli oglądać moje fajne, ciekawe odcinki. No i również zachęcam się na mojego Instagrama, na mojego Facebooka. Może będą często, może rzadko właśnie te moje zdjęcia, ale chciałabym właśnie dla Was takie fajne, jeszcze fajniejsze zdjęcie dla Was realizować i pokazać, więc mega sobie życzę. A ja, kochani, takim można powiedzieć akcentem, można powiedzieć lenistwa, ponieważ piżamaparty to jest takie typowo leżenie, odpoczywanie, oglądanie fajnych właśnie filmów i seriali. No właśnie, kochani, a propos filmów i seriali, mogę Wam polecić zarąbisty serial. Jest to serial, gdzie leci na Polsat Box Go. Jest to serial Zdrada. Jeżeli nie widzieliście tego serialu, to polecam. Jest to zarąbisty thriller, przede wszystkim psychologiczny. Tam będzie troszeczkę romansu, troszeczkę będzie kryminału, a ja ubóstwiam takie właśnie seriale, ale też ze względu na to, że tam gra mój ulubiony aktor, więc naprawdę, kochani, jeżeli chcecie właśnie obejrzeć właśnie serial Zdrady z Pawłem Małaszyńskim, z Dawidem Ogrodnikiem, z Anną Kaczmarczyk, z Marietą Żukowską i z Piotrem Polkiem, no to kochani, naprawdę zapraszam właśnie do obejrzenia tego właśnie serialu. Leci około, kochani, Polsat Box Go. To nie jest akurat reklama, ale kochani, polecam sama z siebie, ponieważ ubóstwiam właśnie takie seriale, zwłaszcza thrillerskie, ale również też oglądałam serial Krew. Krew też możecie właśnie obejrzeć. Był drugi sezon, były dwa sezony. Akurat drugi sezon właśnie był z Ireneuszem Czopem, z Kamilem Kulą i również też był Maciej Musiałowski i również była też chyba Katarzyna Michalska, z tego co chyba pamiętam. Jeżeli nie widzieliście tego serialu Krew, no to też leci na Polsat Box Go i również z Piotrem Głowackim, więc kochani, polecam, jeżeli chcecie zobaczyć też ten serial. Jest to taki typowo kryminalny, ale jeżeli chodzi o zdradę, to mega, kochani, polecam, ale również i polecam wiele innych seriali i może coś z tego, kochani, będzie właśnie realizowane z tych właśnie seriali, filmów, więc kochani, szykujcie się na moje premierowe właśnie odcinki już jesienią, będzie się to mega działo. No i również, kochani, zachęcam też do obejrzenia moich poprzednich odcinków, moich właśnie kontentów vlogowych, wyjazdów i również i z Warszawy, i z Wrocławia, i również nie wiem, czy będziecie widzieli właśnie wyjazd z Kołobrzegu, jeżeli widzieliście go, to tak, jeżeli nie, to kochani, już lekko Wam zdradziłam, gdzie pojechałam, więc kochani, zobaczycie właśnie też taki fajny, typowy odcinek wyjazdowy właśnie, gdzie dla Was zrealizowałam Bardzo dawno temu, bo robiłam to w kwietniu, a wy oglądacie to właśnie przełomy właśnie czerwiec, lipiec. Tak samo właśnie wyjazd z Warszawy, ja dla was zrobiłam właśnie w lutym, a zobaczyliście to właśnie w majówkę, więc zobaczcie, kochani, ile to czasu to trwało. Jeżeli chodzi do was, kochani, realizować właśnie takie vlogowe wyjazdy, robię to właśnie bardzo, bardzo, bardzo wcześnie, a później wam to pokazuję, jak fajnie można wyjechać na te fajne różne miasta, pozwiedzać, poodpoczywać i naprawdę fajnie też zrelaksować, więc kochani, mega polecam i również, kochani, polecam właśnie oglądania moich odcinków. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki, do zobaczenia, pa!